Czy to koniec dzikich wysypisk? Wielu ma nadzieję, że tak, bo wkrótce wszyscy będziemy płacić nowy podatek śmieciowy.
Po wielu latach monitów i zabiegów w końcu się udało. Poseł Tadeusz Arkit nie kryje radości. W minionym tygodniu Sejm uchwalił ustawę śmieciową. Wprowadzi ona opłatę, którą obligatoryjnie zapłaci każdy mieszkaniec. Posłowie bardzo pozytywnie podeszli do tego tematu, tylko dwóch było przeciwko.
dwieście siedemdziesiąt około osób było za i ponad sto pięćdziesiąt się wstrzymało od głosu. No to świadczy o tym, że no, ustawy w takiej skali rzadko się zdarza, żeby miały aż takie poparcie.
Jeszcze w tym miesiącu ustawa trafi pod obrady Senatu. Jeśli ten ją zaakceptuje, a wszyscy liczą, że tak, to będzie mógł ją podpisać prezydent i przepisy zaczną obowiązywać z początkiem przyszłego roku.
Przestaną płacić uczciwi za nieuczciwych, prawda? Czyli ci, którzy dotychczas nie płacą, też będą musieli płacić za odpady. Będziemy mieć czystsze lasy, dzięki temu czyste łąki, prawda? Tak jak tutaj mamy za sobą.
Nowe przepisy przewidują wprowadzenie powszechnej opłaty śmieciowej. Gdy każdy i tak zapłaci za wywóz odpadów, nie będzie mu się już opłacało wywożenia ich do lasu czy podrzucenia innym, cieszy się poseł Arkit.
Trudno jest złapać tego, który wyrzuca śmieci do lasu. Lepiej jest stworzyć taki mechanizm, w którym on nie chce wynieść do lasu, bo mu się nie opłaca. I
Ten nowy mechanizm zakłada, że to gminy zorganizują wywóz śmieci, czyli ogłoszą przetarg na wybór firmy zajmującej się odbiorem nieczystości. Do gmin będzie też wpływał podatek śmieciowy. Samorządy uchwalą jego wysokość.
ci, którzy uczciwie płacą za odpady, nie powinni płacić więcej, a podeprę tą moją wypowiedź doświadczeniem z niedalekiej od nas Pszczyny. W gminie Pszczyna wprowadzono w roku dwa tysiące siódmym w drodze referendum to rozwiązanie, które teraz ustawa wprowadza i okazało się, że po dwóch latach obowiązywania tych przepisów, wprowadzenia tego systemu, po dwóch latach dwa razy więcej zebrano odpadów, czyli to jest, to, ta druga część to jest ta z lasów, powiedzmy sobie, natomiast dwukrotnie mniej przeciętna rodzina płaci za odpady.
Wysokość opłaty będzie uzależniona nie od wielkości kubła, ale od liczby osób, które zamieszkują w danym domu. Premiowani będą ci, którzy będą segregować śmieci, bo będą mogli liczyć na zniżki w gospodarstwie domowym. W ustawie znalazły się także zapisy uderzające w amatorów palenia śmieci w piecach, co niestety wciąż jest dość częstym procederem. Teraz służby porządkowe będą miały narzędzie, by reagować na tego typu sytuacje.
W przypadku podejrzenia, że ktoś pali śmieciami, plastikami i innymi, prawda, w, w, we własnym palenisku, burmistrz, policja, no każdy organ kontrolny może wejść do, do domu na zasadzie pobrania próbki z paleniska, stwierdzenia. Oczywiście, jeżeli by się okazało, że tak jest, no to sankcje są bardzo duże.
Samorządy będą mogły wprowadzić opłatę śmieciową już na początku dwa tysiące dwunastego roku, ale na razie nie będzie ona jeszcze obligatoryjna. Taki obowiązek pojawi się półtora roku później, czyli w lipcu dwa tysiące trzynastego roku.